Na prawo.
Aleją. Aleja Gwiazd.
Poczet sztandarowy, trzy kroki do przodu.
Szanowni Państwo, drodzy goście, mieszkańcy naszej gminy. Z ogromną radością i dumą witam wszystkich na dorocznym Świętym Święcie Plonów, wyjątkowym dniu w kalendarzu naszej społeczności, w którym dziękujemy za trud, pracę i plony z tegorocznych pól. Dożynki rozpoczęliśmy barwnym korowodem dożynkowym, który jak co roku jest symbolem wspólnoty, tradycji i szacunku dla, dla rolniczego trudu. Teraz nadszedł czas, aby naszą wdzięczność wyrazić również w modlitwie. Za chwilę rozpocznie się msza święta, którą odprawi ksiądz Eugeniusz Pasternak, proboszcz parafii Osiek Wielki. Natomiast kazanie wygłosi ksiądz Tomasz Fischer, prefekt w parafii Dęby Szlacheckie. Po mszy świętej odbędzie się uroczyste podzielenie się chlebem, owocem tegorocznych zbiorów. Ten chleb to symbol dostatku, jedności i wspólnego wysiłku, dzięki któremu możemy cieszyć się owocami ziemi. Drodzy Państwo, pragnę również przedstawić starostów dzisiejszych dożynek. Pani Małgorzata Olejnicka od dwa tysiące piątego roku prowadzi ekologiczne gospodarstwo rolne wraz z mężem, które obejmuje około stu hektarów. Jej specjalnością jest uprawa czarnej porzeczki, której pielęgnacja wymaga ogromnej wiedzy, cierpliwości i serca oraz malin, jeżyny, gr-, gryki i rzepaku. Pani Małgorzata wierzy, że każda chwila poświęcona pracy w polu znajduje swoje odzwierciedlenie, odzwierciedlenie w obfitych plonach. Pan Marek Bąkowski od siedemnastu lat z oddaniem prowadzi gospodarstwo rolne o powierzchni piętnastu hektarów. Specjalizuje się w uprawie rzepaku, pszenicy oraz kukurydzy. W codziennej pracy może liczyć na niezastąpioną pomoc żony oraz dzieci. Największą satysfakcję daje mu pielęgnowanie przywiązania do tradycji. Choć rolnictwo nie przynosi takich korzyści jak dawniej, wciąż z dumą kultywuje zwyczaje przekazywane w jego rodzinie z pokolenia na pokolenie. Dziękujemy Wam za zaangażowanie, pracowitość i piękne reprezentowanie naszych rolniczych tradycji. Teraz nastąpi wręczenie chleba dożynkowego przez starostów gospodarzowi gminy.
Szanowny gospodarzu dożynek, przynosimy Ci ten dorodny bochenek chleba wypieczony z tegorocznych zbiorów. Dziel nim sprawiedliwie, tak żeby nie zabrakło żadnemu mieszkańcowi naszej gminy.
Dziękuję za ten piękny bochen chleba z tegorocznych zbiorów. Postaram się tak go dzielić, żeby nikomu go nie zabrakło.